Someone is after this ancient artifact.
Ktoś poszukuje pewnego artefaktu.
Pandora's box.
Puszki Pandory. To broń groźniejsza, niż sobie wyobrażacie.
It's a weapon more powerful than you could ever imagine.
Her Majesty formally requests that you find and recover this box before it's too late.
Królowa chce, żebyśmy odnaleźli ten przedmiot, zanim będzie za późno. Skoro mamy pozwolenie królowej.
Well, now that I have Her Majesty's permission.
B marker.
First Tomb Raider was great fun, but this one I think is more sort of action-packed.
Pierwsza część była bardzo udana, ale w tej więcej się dzieje.
What makes this movie so amazing is the incredible variety that's in the action.
Film zainteresuje widzów różnorodnością scen akcji.
It's sexier and it's a bit smarter and it's like kind of doing a film, but it's kind of just really being on a dangerous adventure.
Tu Lara jest bardziej seksowna, sprytniejsza. Działa podobnie, ale narażona jest na więcej niebezpieczeństw.
Hello, boys.
Cześć, chłopaki.
We've been to the most amazing place.
Odwiedziliśmy cudowne miejsca.
We've been to Greece.
Grecję, Tanzanię, sam szczyt wulkanu.
We've been to Tanzania and shot at the top of a volcano. We've been to Hong Kong, which was amazing.
Byliśmy w Hongkongu, który mnie zafascynował, i w mojej kochanej Anglii.
And my favorite, good old England.
If you're playing Lara Croft, you want to involve yourself in some of the stunts at least.
Grając taką postać jak Lara, każda aktorka chciałaby poszaleć, ale Angelina wzięła udział we wszystkich niebezpiecznych scenach.
But Angelina wants to do everything.
The amazing thing with her is that she wants to do the things herself, and I love <laughs> those stunts.
To niezwykła dziewczyna. Wszystko chce robić sama. Muszę przyznać, że świetnie jej to wychodzi.
We're in Santorini, Greece, for the beginning of the film.
Jesteśmy w Grecji, kręcimy scenę pościgu na skuterach wodnych.
And I jet ski in a bikini.
A to dopiero początek.
<laughs>
It's this incredible, gorgeous woman blasting through the waves, and it's not only an amazing shot, but she's so good at it.
Ta wspaniała aktorka i piękna kobieta udowodniła, że potrafi okiełznać tę maszynę. Nigdy wcześniej nie pływała na czymś takim. Nie boi się upadków.
She started to train quite a few months ago, and she does fantastic. And she's not afraid to fall down.
The best thing about it is you can go flying off it and you just land in the water.
Najzabawniej jest, kiedy nagle traci się równowagę i wpada do wody.
It was great fun. For this film, we've tried to find different skills or weapons that are as fierce as they are elegant.
W filmie wykorzystywaliśmy rodzaje broni, które są jednocześnie groźne i efektowne.
The stick fighting was a bit daunting. You know, you've got to sort of try and get a bit of rhythm into it.
Posługiwanie się kijem jest trudne. Trzeba zachować rytm, żeby nie zrobić sobie krzywdy.
Some people, when they pick up the stuff, they're very tense.
Ludzie, którzy po raz pierwszy dostają do ręki jakąś broń, są spięci.
You can tell it's new to them. But Angelina was really relaxed.
Angelina była zrelaksowana.
This is escaping the Shaling.
To scena opuszczania się po linie.
The stunt coordinators went to see Cirque du Soleil and saw this attempted.
Kaskaderzy próbowali tę scenę w Los Angeles.
So they thought maybe we bring it to like a really sharp cliff and drop them 100 <laughs> feet.
Zastanawiałam się, czy przeżyję. To pionowa ściana wysokości kilkudziesięciu metrów.
This is something that even stunt guys hate to do.
Przed taką sceną ma Pietra nawet kaskader.
So we're not going to lie to you. It's scary.
Nikt nie mydlił nam oczu.
That was one of the more exciting days on the film because I love heights.
Dla mnie to był jeden z najbardziej ekscytujących dni zdjęciowych.
You could put me anywhere high and I'm happy.
Nie mam lęku wysokości. Na dachu wieżowca czuję się fantastycznie.
One of my favorite moments in the film is when they're chasing us and we have to get out as quickly as possible.
Moja ulubiona scena to ta, kiedy razem z filmowym partnerem skaczemy z wieżowca, żeby ujść pogoni.
So we jump off the building.
It's like parachuting, but there's this new thing that's been invented that I think it's like a flying squirrel.
Bohaterowie nie mieli spadochronów, tylko specjalne stroje.
<laughs>
Wyglądali jak wiewiórki polatuchy.
But you have wings so you can manipulate the wind and actually fly.
Mieli coś w rodzaju skrzydeł, dzięki którym kierowali lotem.
There's a lot of great action sequences in this.
W filmie jest mnóstwo emocjonujących scen. Ruszaj się!
It's tremendous fun and just a great kick.
To będzie pierwszorzędna rozrywka.
The fights are more epic, everything's bigger, and it's great fun.
Trzeba mieć żelazną kondycję, ale świetnie się bawię. Lara Croft, Tomb Raider, kolebka życia.